Cześć, witam Cię na kanale A B C Inwestowania, a dzisiaj porozmawiamy sobie o kilku spółkach dywidendowych, które moim zdaniem mają bardzo dobre perspektywy oraz jest szansa do rosnącej dywidendy. Mało tego, nasz WIGuś ma ostatnio spore problemy, przez co dużo spółek pospadało o dwadzieścia do trzydziestu procent po prostu na strzał, ze względu na to, że były troszeczkę mniejsze wyniki, troszeczkę gorsze niż ktoś tam oczekiwał. Po prostu kapitał momentalnie z nich wyparował i były zjazdy. W związku z czym ta wartość dywidendy procentowa jest coraz wyższa i w związku z tym chciałbym Ci pokazać kilka takich ciekawych spółek do rozważenia. Wezmę większość spółek albo praktycznie wszystkie będą z mojego aktualnego portfela, ale tak jak mówię, były dość mocne spadki i jest opcja na kilku spółkach dobrania, dobrania czy zakupienia w naprawdę dobrej cenie. Moim zdaniem oczywiście, sam musisz zdecydować, czy ta cena jest faktycznie dobra i to Ty podejmujesz ryzyko, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o inwestowanie. Zanim jednak zaczniemy, jeśli chciałbyś, chciała dołączyć do naszej grupy na Facebooku, która jest darmowa, mamy tam analizy, robimy ankiety i nie ma tam takiego zbędnego pitu-pitu ani wrzucania jakichś linków do wiadomości giełdowych, tylko są faktycznie konkretne analizy rozpisane już przynajmniej chyba z dwudziestu spółek albo więcej różnego rodzaju ciekawych, które, które wynikają z ankiet, które zakładamy i, i naszych rozmów. To w opisie do tego filmu znajdziesz link. Jeśli chciałbyś, chciałabyś skorzystać na przykład z dodatkowego rabatu na aplikację MyFund, a jeszcze jej nie posiadasz, to też w opisie do filmu znajdziesz link, z którego po rejestracji otrzymasz dodatkowy rabat na pierwszy zakup abonamentu, który jest naprawdę śmieszny, a aplikacja jest świetna. Możesz u mnie na kanale znaleźć kilka filmów z instrukcjami, jak ta aplikacja działa, więc gorąco zachęcam. Dobra, i przejdźmy sobie do pierwszej, pierwszej spółki. Pierwszą spółką pojadę sobie według listy, to jest na pewno AppliSense. Wejdźmy sobie na AppliSense. Dlaczego ta spółka? Dla mnie najlepszą w ogóle spółką dywidendową jest taka, która wypłaca jak najmniej zysku, a ma jak największy stosunek procentowy do swojej aktualnej ceny, przez co ma pieniądze na to, żeby się dalej rozwijać, ma pieniądze na to, żeby je odłożyć na przykład na kapitał zapasowy, na trudne czasy, ewentualne przejęcia oraz cały czas na bieżąco dzieli się ze mną, czyli z inwestorem. Jeśli chodzi o AppliSense, to będą takie pobieżne po prostu analizy. Szacowany zysk to jest dwadzieścia siedem, w zeszłym roku to było trzydzieści jeden milionów.
E, przychody, jak możesz zobaczyć, cały czas sobie regularnie rosną. Tu możemy mieć po prostu zadyszkę w tym roku, ale są czasy niestety trudne, rynek nie rozpieszcza. A jeśli wejdziemy już sobie w tą dywidendę, to jak zobaczymy, ona sobie cały czas spokojnie rośnie. I tu jest raptem z zeszłego roku jedenaście milionów, to jest około trzydzieści pięć procent. Tak, czyli gdy weźmiemy, e, załóżmy, że w tym roku będzie to około dwudziestu, załóżmy, niech będzie mniej, bo jeszcze brakuje nam jednego czy tam dwóch kwartałów, niech to będzie dwadzieścia pięć milionów zysku, tak? Obniżmy go jeszcze. Zresztą zobaczmy, jak wyszły dwa pierwsze kwartały. No już mamy jedenaście, no, no to załóżmy, że będzie dwadzieścia dwa. No to jedna trzecia z tego to jest osiem milionów. osiem milionów <clears throat> plus minus daje nam osiemdziesiąt groszy dywidendy, co przy aktualnej cenie, weźmy sobie kalkulator, co przy aktualnej cenie mamy tak zero przecinek osiem dzielone przez osiemnaście, co daje nam cztery i pół procent. Nie jest to zbyt dużo, może, ale tak jak mówię, jest stopowy rok, taki gorszy i spółka ma po prostu zadyszkę, jak większość spół-, spółek, i to widać mocno na, na naszym WIG-u, co daje cztery i pół procent, ale spółka ma mnóstwo kasy, którą może dalej zainwestować w przyszły rozwój, co widać bardzo dobrze na rosnących przychodach. Ja wejdę jeszcze na szybko w bilans. Środki pieniężne szesnaście milionów, kapitał zapasowy to jest dwadzieścia siedem milionów aktualnie. A jeśli chodzi o wskaźniki, no to C W K mamy aktualnie pewnie koło jedynki, a jeśli chodzi o zadłużenie, no to mamy ujemne, to znaczy się, że spółka ma więcej pieniędzy, więcej należności otrzyma niż ma zobowiązań, co jest bardzo dobre, bardzo mocno zwracam też na to uwagę. Tak? Czyli długoterminowo ta spółka dywidendowa może nie wypłaci teraz aż takiej szalonej dywidendy, choć jeszcze nie wiemy, tak? Bo jeszcze brakuje nam, e, raportów za dwa kwartały, więc różnie może być, no ale załóżmy, że to będzie te siedemdziesiąt osiemdziesiąt groszy, ale na przyszłość, gdyby spółka na przykład miała jakiś lepszy rok, miała większe zyski, bądź chciała wypłacić większą dywidendę w postaci pięćdziesiąt procent, no to już potencjał do dywidendy jest bardzo, bardzo duży.
Więc jest taka dobra równowaga w takich spółkach, które, tak jak mówię, trzydzieści pięć procent, czterdzieści procent, pięćdziesiąt procent spoko na dywidendę, reszta ma iść na kapitał zapasowy, na inwestycje, żeby spółka miała się z czego rozwijać, tak, żeby pracownicy, którzy tam pracują w tej firmie, chcieli tam pracować, zarabiali dobrze, to nie musi, to też spółka może wypłacać dodatkowe na przykład w związku z tym jakieś premie, czego spółki często nie robią, a to przecież osoby pracujące w tej firmie są odpowiedzialne za sukces tej spółki, więc muszą chcieć pracować, a najlepszym motorem do pracy jest wystarczająca ilość hajsu, a jak już jest hajsu wystarczająco, no to firma może myśleć o benefitach dodatkowych. Dobra, mm, mamy AppliSense, co dalej? Eee, Arctic. Arctic też może być ciekawy. A, Arctic. Tu mamy szacunkowe chyba za trzeci kwartał, e, były bardzo podobne do, do drugiego kwartału i tam zysk na poziomie chyba jedyne siedemnastu milionów. Tu ten pierwszy kwartał jeszcze zrobił w tym roku robotę, bo było osiemdziesiąt dwa miliony, teraz jest osiemnaście i znowu osiemnaście, no to mamy jakieś dziewięćdziesiąt, sto dwadzieścia, mm, jak tam wychodzi czwarty kwartał. Mm, no nie będzie jakiś pewnie szalony, to załóżmy, że będzie znowu osiemnaście, to mamy sto czterdzieści milionów. Dywidenda powinna być znowu około przynajmniej złotówki. Myślę, że połowę zysku będzie w stanie firma, mm, przełożyć na zysk. Tu z kolei w tej spółce to, co ja, mi się bardzo podoba, to jest, e, w bilansie, gdy wejdziemy na środki pieniężne, trzysta milionów, tak, było pięćset, oczywiście topnieją te pieniądze, ale dlatego, że spółka inwestuje, więc spółka generalnie śpi na kasie, ma z czego inwestować, jak będzie inwestowała, zainwestuje te pieniądze, one na pewno zwrócą się prędzej czy później w postaci większego zysku, większych obrotów i tak dalej. Mm, spółka ma bardzo dobry plan, bardzo ładnie go przedstawiła. Teraz skupia się bardzo mocno na, y, opakowaniach tekturowych oraz na, y, mm, źródłach odnawialnych, przez co może sobie mocno zmniejszyć koszty po prostu produkcji. Mm, w związku z czym może wygryzać konkurencję teraz, a jeśli przyjdą te lepsze czasy, tak jak to było wcześniej, to, to znowu zyski po prostu wzrosną. Chwilowo mamy mocny zastój na rynku, już to powtarzam, nie wiem, któryś raz w moich filmach. Jeśli chodzi o kapitał fundusz zapasowy, sześćset dwadzieścia pięć milionów, czyli kupa kasy, a jeśli wejdziemy w wskaźniki, no to C W K mamy na, cena aktualna to jest osiemnaście złotych niecałe, C W K mamy poniżej jeden prawdopodobnie, yy, tak, dwa, no poniżej jedynki, bo wartość księgowa jest dwadzieścia złotych pięćdziesiąt groszy. Yy, a jeśli chodzi o zadłużenie, to mamy minus sto czterdzieści dwa miliony, nie? Czyli generalnie spółka faktycznie śpi na kasie i nie musi się o nic martwić. Ma zapas, żeby wygryzać po prostu, żeby się rozwijać, wygryzać konkurencję, tak? I mieć przewagi na rynku. Dobra, która następna? Na pewno Asbis. To tu nie ma w ogóle co dyskutować. Asbis. Tu jeśli chodzi o spółkę i jej zadłużenie, to nie ma ideałów. Niestety to zadłużenie rośnie i jest e, może nie na jakimś ogromnym, ale na, na solidnym poziomie. sześćset milionów to moim zdaniem nie jest mało. Mm, aczkolwiek aktualna cena dziewiętnaście złotych. Mm, do jej, e, zobaczmy, jakie tu mamy zyski. E, zysk jest szacowany na sto osiemdziesiąt sześć milionów, a póki co mamy w tym roku osiemdziesiąt. No to załóżmy razy dwa, tak? Mamy sto sześćdziesiąt milionów zysku, co nam daje dywidendę, tak, na podobnym prawdopodobnie poziomie co w tym roku. Fajnie, bo też mają e, zaliczki, więc jeszcze za niedługo będzie informacja o zaliczce, gdy ja oczywiście nagrywam ten film, więc jest szansa na zgarnięcie, myślę, spokojnie z osiemdziesiąt groszy zaliczki. No ile będzie, tego nie wiem niestety, ale, ale no spółka ma, te, ma ten zysk, ma te przychody. Oczywiście rynek się rozczarował tym, że w zarządzie mieli odjechane po prostu wizje na temat wzrostów. No po prostu ich rynek zweryfikował. Ale to dalej nie świadczy, że spółka nie zarabia, tak? I gdy policzymy dwa złote dywidendy przy dziewiętnastu złotych wyceny, daje nam ponad dziesięć procent, tak? Czyli tu nie mamy o czym, o czym jakby dyskutować. Potencjał jest bardzo duży, musi firma tylko po prostu poprawić swoje trochę wyniki i przyciąć koszty, o czym też mówili. Co mamy dalej? Na pewno Delko, aczkolwiek Delko z trochę innego powodu. Nagrałem też film z analizą Delko. Został wypuszczony dosłownie przed tą, przed tym filmem. Delko, co prawda, tu nie będzie jakiegoś szału, jeśli chodzi o zysk, natomiast potencjał do dywidendy jest w granicach tam pięćdziesięciu do sześćdziesięciu groszy, co już nam daje prawie pięć procent. Natomiast spółka przymierza się do skupu akcji własnych. Będzie to około prawdopodobnie dziesięć procent, w związku z czym ta dywidenda w przyszłych latach, no jeśli będzie dziesięć procent mniej akcji, będzie znacznie, znacznie wyższa. Tu była wyjątkowo dywidenda taka wysoka, ale to wynikało z tego, że było przesunięcie rozliczenia i to była wypłata za półtorej roku.
Także te czterdzieści pięćdziesiąt groszy, sześćdziesiąt, gdzieś tu w tych okolicach pewnie ta dywidenda będzie. Mm, spółka, jeśli chodzi o, e, o bilans, e, to ma zapasy, e, to, przepraszam Was najmocniej, na to nie można patrzeć. Aktualnie ma prawie sto milionów złotych kapitału zapasowego, stąd bierze osiemnaście milionów na skup akcji własnych. No i z aktualnego zysku wypłaci dywidendę, która też będzie za niedługo, bo prawdopodobnie wypłacą ją na przełomie grudnia, stycznia tego roku. A w dwa dwadzieścia pięć będzie po prostu robiony regularny skup akcji własnych. Dobra, Delko. Co mamy dalej? Jeśli chodzi o Delko jeszcze, wejdźmy na wskaźniki. C W K poniżej, mm, poniżej zero osiem, zero siedemdziesiąt dwa mi wychodziło, jak to analizowałem. No a zadłużenia też za bardzo nie sprawdzimy, bo to są rzeczy nieaktualne, ale zadłużenie jest na niskim poziomie co do całej grupy. Dobra, co mamy dalej? To sobie zostawimy Introl. Jak dobrze pamiętam, trochę tych spółek mam. Introl też bardzo ładne ma zyski. Zobaczmy kwartalnie. Za dwa kwartały tego roku mamy dwanaście, prawie, no dwanaście i pół miliona, więc załóżmy, że będzie zysku dwadzieścia pięć milionów. Spółka wypłaca około, e, około jednej trzeciej z zysku. Też takie niskie, niskie kwoty w dwóch zaliczkach, e, w dwóch transzach wypłaca od pewnego czasu. E, jak widzicie, tu było czterdzieści osiem groszy przy zaledwie dwunastu milionach, e, wypłaconego, e, e, wypłaconej dywidendy. To mamy czterdzieści osiem groszy, co daje nam też około aktualnie pięciu, pięciu procent. Mm. Także też długoterminowo spółka będzie ma bardzo dobre perspektywy. Zobaczmy na wskaźniki. No, C W K dziewięć sześćdziesiąt cztery to jest jeden czterdzieści pięć. Mm, a jeśli chodzi o zadłużenie, no to spółka też go nie ma jakiegoś wysokiego. Jest to raptem gdzieś tam około stu milionów wzrosło, z tym, że Introl będzie, e, on wychodzi na nowe rynki, mocno inwestuje, więc to zadłużenie jest jakby, mm, jest, e, wskazane, no muszą z czegoś po prostu, e, brać te pieniądze. Zobaczmy jeszcze, jak to wygląda z ciekawości, e, Z ciekawości, e, jeśli chodzi o kapitał, fundusz zapasowy, no to zmniejszyli go do czterdziestu trzech milionów. No szkoda trochę, e, że spadł tak mocno, no ale jest na jakimś tam w miarę ok poziomie e, i nie ma co się póki co tym wszystkim martwić. Dobra, co mamy dalej? Następną spółką to będzie Sonel. Sonel też miał ostatnio mocny zjazd. Tak jak mówię, ja wolę spółki, które pospadają i sobie po prostu uśrednić, dokupić, poczekać spokojnie, bo to wtedy nam w długim terminie znacznie lepiej wychodzi. Moment, wejdźmy na rachunek zysków i strat. Co my tu mamy? Szacowane szesnaście i pół miliona, a rzeczywiste za dwa kwartały to jest raptem pięć przecinek sześć miliona. Czyli tu oczekiwania chyba już były znacznie wyższe, bo cena akcji zjechała. No ale mamy sześć, tak? pięć przecinek sześć miliona. Zobaczmy, jak to wygląda dywidenda. Tu jest w ogóle aha, pięć przecinek sześć, czyli ponad jakieś jedenaście dwanaście milionów, tak? Czyli no raczej bym zakładał gdzieś około sześćdziesięciu, sześćdziesięciu groszy, to da jakieś cztery procent dywidendy. Ale spółka też regularnie zawsze wypłaca dywidendę. Jeśli chodzi o jej bilans, to spółka kapitału zapasowego ma trzydzieści milionów. Jak wygląda cena do wartości księgowej? No tu już jest bliżej pewnie osiemnaście, siedem pięćdziesiąt, bliżej dwójeczki, więc też jest w miarę ok. Dywidendy są, w miarę rosną. Jak wygląda, jeśli chodzi o przychody? Jeszcze warto by sprawdzić. No przychody też sobie stabilnie cały czas rosną. Tu spółka dość dużo wypłaca, ale nie wcale tak dużo, bo jeszcze zawsze jej zostaje, nie? Czyli około jakieś sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, tak? Plus minus siedemnaście milionów. I tu było wypłacone za zeszły rok, no to pięćdziesiąt procent około wypłaca, tak? E, przepraszam, dziewięć przecinek osiem, siedemnaście, no to jakieś sześćdziesiąt procent zysku wypłaciła na dywidendę, czyli też tak w miarę ok. Dobra, co mamy dalej? Na pewno tekst, to, to już jest w ogóle... Co prawda dużo ludzi się obawia, że to spółka jednego produktu, coś tam, coś tam, ale spokojnie. Przede wszystkim co fajnego, od dwóch lat wypłaciła prawie sześć złotych dywidendy, trzy razy w roku wypłaca dywidendę w ratach. Jeśli chodzi o jej cenę, to aktualnie jest pięćdziesiąt dziewięć złotych, spadła z A T H około stu czterdziestu.
Zobaczmy, jak tam zysk w tym roku. Oni też mają przesunięte kwartały rozliczeniowe. To w tym roku póki co mamy czterdzieści trzy miliony. Sprawdźmy Q jeden. czterdzieści pięć, więc nie było jakiejś, jakiejś dużej dramy. Czyli póki co spółka będzie miała, będzie miała bardzo podobne wyniki. Ostatnio też dolar mocno wzrósł z trzy osiemdziesiąt na ponad cztery złote, więc zakładam, że ten zysk netto będzie na dobrym poziomie. Więc moje oczekiwania są też około minimum pięciu złotych dywidendy. Przy pięćdziesięciu dziewięciu złotych to daje minimum jakiś tam osiem pewnie procent, tak? Coś koło tego, a myślę, że będzie bliżej dziesięciu. Mm, więc to jeśli chodzi o tekst i jak tam wygląda, no to jest spółka I T, więc tutaj to troszeczkę inaczej wygląda. Kapitał zapasowy pięćdziesiąt siedem milionów, więc jest ładnie. Wskaźniki, cena do wartości księgowej mamy raptem około dziesięciu, tak? sześć sześćdziesiąt osiem, <laughs> raptem tylko dziesięć, jak na taką spółkę z I T. No i zadłużenie jest ujemne, czyli minus sto dwadzieścia siedem milionów. Czyli spółka generalnie śpi na kasie, może się rozwijać, potrzebuje tylko trochę czasu, pomysłów i na pewno, na pewno się wyciągnie. Eee, dobra. Eee, na pewno Votum jest ciekawą jeszcze spółką. Votum, Votum. Eee, co my tutaj mamy? Raporty finansowe. Kwartalnie. Mamy tak, czterdzieści dwa miliony zysku za dwa kwartały. Spółka ogłosiła, że chce czterdzieści groszy wypłacić zaliczki. Było niedawno odcięcie dywidendy, kurs od razu wzróci-, w-, wrócił i jeszcze podskoczył. czterdzieści dwa miliony razy dwa daje nam około osiemdziesiąt milionów. Jak widzicie, tutaj było wypłacone. A, zaliczka jest uchwalona, ostatnie notowanie jest w listopadzie. Nie wiem, czemu tak mało, czemu nie więcej, no ale, y, to już musiałbym to dokładnie przeanalizować. Myślę, że mogliby spokojnie jeszcze za złotówkę wypłacić. No ale jak widzicie, tu raptem jest trzydzieści milionów, y, wypłacone i to jest dwa czterdzieści dwa, a spółka kosztuje trzydzieści cztery złote, nie? Więc tu mm, też jest bardzo duży potencjał. Ona też potrzebuje dużo gotówki do, do po prostu rozpoczynania następnych, y, następnych procesów. Mają tam swoje, y, chcą oprócz fra-, frankowych kredytów, chcą też zwykłe kredyty zacząć.
mm, co? Szukać klientów i po prostu ściągać z banków po prostu odszkodowania. E, tu jest kapitał fundusz zapasowy bardzo niski, nie wiem dlaczego, nie, nie mam żadnego pojęcia, chciałbym dopytać. Mm, kapitał własny akcjonariuszy jednostki dominującej jest bardzo wysoki, cały czas rośnie, to też jest ciekawe, czemu aż tak. Mm, ale natomiast, a jak oni wyglądają z gotówką? No i też bez szału, nie? siedem milionów dziewięćset trzydzieści tysięcy, mm, więc duże zyski, duże obroty, ale tak sumarycznie nie wygląda to aż tak dobrze. Natomiast potencjał spółka ma, e, tak jak mówię, no nie muszą wypłacać aż tak dużo, żeby ta dywidenda była wysoka ze swojego zysku. Mm, wystarczy jedna trzecia, jedna, jedna trzecia, żeby było około dziesięć procent. Ja nawet zrobiłem błąd, bo tą spółkę miałem po dwadzieścia chyba sześć czy siedem złotych ostatnio, jak były takie mocne spadki. Ją wyszarpałem, ale sprzedałem i, i potem się z nią przeprosiłem, znowu ją nabyłem z powrotem. Więc Votum można też sobie zobaczyć, a z New Connect zobaczmy sobie, jaki potencjał ma A T C Cargo. Ostatnio, to już będzie ostatnia spółka. A T C. Analiza finansowa. Jak my tam wyglądamy? jedenaście milionów było. I kwartalnie mamy cztery, sześć, siedem milionów, więc szacuję, że może być bliżej czternastu milionów zysk. Q trzy, Q cztery. No, myślę, że będzie, że będzie bliżej czternastu, ze względu na to, że frachty były, był ostatnio bardzo duży pik i powinno to na firmie za niedługo wszystko wyjść na kolejnych raportach mm, za trzeci kwartał. Natomiast dywidenda. Spółka wypłaca raptem, wypłaciła raptem pięć przecinek sześć miliona zysku i to było osiemdziesiąt pięć groszy, przy czym cena akcji to jest czternaście złotych trzydzieści groszy. Ja mam znacznie wyżej, robiłem na nich kilka kółek spekulacyjnie, ściągnąłem dywidendę, także jestem bardzo zadowolony z tej spółki i myślę, że potencjał do kolejnych dywidend ma bardzo, bardzo dobry. E, przynajmniej takich wyższych. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda spółka, jeśli chodzi o bilans. Kapitał zapasowy trzydzieści milionów, więc bardzo ładnie. Środki pieniężne dwadzieścia sześć milionów, więc też bardzo ładnie. Wskaźniki. Tutaj ceny do zysku musimy bardziej patrzeć, cena do wartości księgowej bardziej jak I T.
bo to jest spółka spedycyjna, ona nie posiada jakichś tam własnych magazynów, pojazdów, statków i tak dalej, tylko bardziej to polega na tym, że spółka ma biuro, w którym jest iluś tam spedytorów, jakieś tam działy, jakieś budynki, biura, takie rzeczy. Tak, i oni praktycznie wszystko robią zdalnie, bo mają od wszystkiego po prostu podwykonawców. No, jak widzicie, tu nawet C W K bardzo ładnie wychodzi, a jeśli chodzi o zadłużenie spółki, no to jest minus dwadzieścia sześć milionów, tak? Czyli spółka też śpi na kasie, ma pieniądze, ma z czego się rozwijać, ma potencjał. Jak widzicie, tu było trzy złote, bo wypłacili po prostu z poprzednich lepszych lat wyższą dywidendę, więc myślę, że prędzej czy później tu dywidendy w okolicach złoty pięćdziesiąt dwa złote mogą być. Trzeba tylko po prostu poczekać, dać spółce się rozwinąć. Dobra, to myślę na tyle. Masz tu jeszcze całą listę wszystkich moich spółek. Jeśli Ci się podobało, nie zapomnij zostawić lajka, komentarz, suba. Napisz może jakąś, co o tym myślisz, czy te spółki Twoim zdaniem są ciekawe. I to tyle z mojej strony. Dzięki piękne za wysłuchanie, do usłyszenia i cześć.